Testy na ante caput i potem będzie ante collum.
Czyli?
Teraz będziesz... Badamy po prostu funkcjonalnie, nie, cicho bądź.
Zgięcie przód, tył.
Gadamy, badamy funkcjonalnie głowę, obszar głowy. To jest mój palec.
Mhm.
Podążaj za moim, za tym palcem, góra, dół. I w tym teście sprawdzamy, czy gałki oczne poruszają się symetrycznie, czy wzrok podąża za moim palcem. Chodzi głównie o ruch do dołu. I tutaj widzę wyraźnie, że lewa gałka oczna nie, nie schodzi się symetrycznie, jest lekko do przyśrodka.
Naprawdę?
Troszeczkę tak, ale są takie minimalne rzeczy. Generalnie w tej metodzie takie, no to jest, to jest, to jest, to jest, to jest pozytywny wtedy. Teraz zrób uśmiech. Też sprawdzamy symetrię, czy są dołeczki, czy jakaś strona jest niżej, wyżej. No tu jest, jest w porządku. Ok, teraz testy kolejne są już na leżance, więc już to sobie zamkniemy.